Witajcie, z tej strony Grustu. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat rodzaju najlepiej wykonanej broni, jaką możemy znaleźć w Kenshi. Jest to broń typu Meitou. Twórcą tej broni jest domniemany Cross. Gdy mamy broń z opisem Meitou, zwykle mamy opis There was at some point in history a legendary master smith of whom nothing is known except his her name from the blade inscription Cross. The blades never rust or need sharpening and are said to be unbreakable. There are only handful in existence. Prawdopodobnie w historii był legendarny mistrz kowalstwa, ona lub on, który zajmował się wykonywaniem tych ostrzy. Jedynie co wiadomo, że podawał na swych ostrzach, broniach, inskrypcję Cross. Do dzisiejszego dnia pozostało zaledwie kilkanaście sztuk tego znakomitego kowala. Te bronie się nie niszczą i nie trzeba ich ponownie naostrzać. I tutaj właśnie jest problem, bo nie wiemy dokładnie, kim był tak zwany Cross. To był skeleton, który był świetnie uzdolniony? Czy może to był Heath lub inny, jak Szek, może nawet człowiek, który miał niesłychaną smykałkę do kowalstwa i wytwarzania broni. Jest też inny motyw, gdy świat jeszcze nie był tak zniszczony. Może to Cross jest skrót od gildii, która zajmowała się wytwarzaniem broni na przemysłową skalę, a do dziś po prostu pozostały tylko pozostałości po parunastu tysiącach lat. Skeletony, choć wytrzymałe i potrafią długo przeżyć, jest też broń Edgewalkers, ale o niej nie będziemy dzisiaj rozmawiać, tylko o modelach typu Meitou. Z ciekawostek w japońskim Meitou oznacza też słynny, doskonały miecz. Jak zauważyliście, ich jest niezbyt dużo, lecz w każdej kategorii rodzaju znajdziemy parę modeli, które możemy znaleźć rozsiane po świecie Kenshi. Niektórzy są władającymi szlachcicami posiadający tą broń, ale i znajdą się też znakomici wojownicy lub zwykli rzezimieszcy, którzy nazbierali słabszych bandytów, tworząc podwaliny pod swoje nowe gangi. Pierwszym typem broni, jakie omówimy dzisiaj, będą bronie typu Blunt. Jeśli chodzi o bronie typu Blunt, wytworzone przez Meitou, są zaledwie tylko dwie. Jest Heavy Jitte i zwykły Jitte. Dokładnie nie wiem, jak się to wymawia, więc musicie mi wybaczyć. Jak już zauważyliście, te dwie bronie można znaleźć w dwóch dosyć skrajnych miejscach.
Jeśli chodzi o Heavy Meitou, możemy odnaleźć Heavy Jitte możemy odnaleźć w Ashland Dome cztery, czyli w Ashland, końcowym jakby miejscu, którą tą broń dzierży General Hut dwanaście. To dosyć wytrzymały przeciwnik, należący do Starego Imperium, a raczej jego pozostałości. Nie będziemy się zajmować tym razem, y, samą postacią dzierżącą tą broń, lecz, lecz samą bronią. Jak spojrzycie na statystyki, jest to broń typu obuch. Ona zajmuje się typowo obrażeniami obuchowymi, czyli łamanie kończyn. Jeśli chodzi o penetrację pancerza, ma plus dziesięć procent, a utratę krwi ma zaledwie zero przecinek jeden. Dodatkowym atutem tej broni jest posiadanie plus osiem do defensywy naszej postaci, ale za to minus dwa do walki w pomieszczeniach. Sama broń jest bardzo ciężka. Większość broni Meitou wymaga bardzo dużej ilości siły, w szczególności bronie, które nie są lekkie jak katany. W tym wypadku Heavy Jitte wymaga sto cztery siły do prawidłowego używania. Sama broń waży trzydzieści sześć kilogramów, więc jest to dosyć ciężka i masywna broń. Jest też jej odpowiednik lżejszy, zwykły Jitte. Tutaj obrażenia ma znacznie mniejsze, bo Blunt Damage ma już jeden osiemdziesiąt, Endurance Bonus ma plus cztery, a Defense Bonus ma plus osiem, więc tutaj akurat ma plusy do walki nawet w pomieszczeniach. Dodatkowo wytrzy-, potrzebuje znacznie mniej siły, bo siedemdziesiąt dwa i waga też jest znacznie mniejsza, bo dwadzieścia pięć kilogramów. Tą broń możemy znaleźć w krypcie Tengu, Tengu Vault, w więzieniu Imperium, który jest zarządzany przez Wardena, który posiada tą właśnie broń. Żeby się tam dostać, trzeba troszkę narozrabiać, bo jednak to jest miejsce zamknięte i odizolowane. Następną grupą broni, jaką dzisiaj sobie jeszcze omówimy, jest to broń typu Hackers. Broń Hackers, na początek najbardziej znana broń, Paladin Cross. Paladin Cross jest to broń, która używana jest przez Holy Nation najczęściej. Broń ta posiada jeden siedemdziesiąt sześć obrażeń cutting, blunt jeden sześćdziesiąt, blood loss zero siedemdziesiąt pięć i dodatkową funkcję penetracji pancerza trzydzieści procent. Dodatkowy ma jeszcze bonus plus dwa do obrony i minus dwa do walki w pomieszczeniach. Dodatkowo broń ma też minusy do walki z, ze zwierzętami, minus dziesięć procent do obrażeń, natomiast w walki z robotami plus pięćdziesiąt procent obrażeń. Natomiast do walki z ludźmi dodatkowe minus dziesięć procent do obrażeń. Jak widzicie, broń stworzona typowo dla Holy Nation, by jak najbardziej niszczyć skeletony. Sama broń waży też dosyć sporo, bo trzydzieści dwa kilogramy i wymaga sześćdziesiąt cztery siły do prawidłowego używania.
Broń możemy tą pozyskać po pokonaniu głównego antagonisty Holy Nation, czyli samego Lorda Feniksa, który znajduje się oczywiście w Bristol Hill. Następną bronią, dość śmieszną, jest to broń dzierżona przez, przez samego King Gurgla, który znajduje się na wyspie Ryboludzi w opuszczonym laboratorium. Jest to Combat Cleaver. Combat Cleaver jest to broń też typu Hackers. Ma obrażenia cutting damage jeden sześćdziesiąt pięć, blunt damage za to jeden czterdzieści. Blood loss ma zero siedemdziesiąt pięć, armor penetration plus trzydzieści i oczywiście obrażenia przeciwko ludziom minus dziesięć, ale za to obrażenia dla robotów plus dwadzieścia pięć procent obrażeń więcej. Broń też jest dosyć ciężka, dwadzieścia osiem kilogramów i by prawidłowo z niej korzystać, wymaga pięćdziesięciu sześciu siły. Następną bronią jest Moon Cleaver, którą dzierży sam Preacher. Preacher jest Hiwem, który ma własny kult księżyca nieopodal jednego z większych miast Imperium. Jeśli chodzi o broń, Moon Cleaver ma cutting damage jeden kropka pięćdziesiąt cztery, blunt damage jeden sześćdziesiąt, blood loss zero pięćdziesiąt, penetrację armora plus trzydzieści procent, minus dwa obrony, jeśli chodzi o obrażenia przeciwko ludziom minus dziesięć procent obrażeń, natomiast jeśli chodzi o obrażenia względem skeletonów, robotów, plus dwadzieścia procent więcej obrażeń. Broń sama waży trzydzieści dwa kilogramy. Aby prawidłowo jej używać, potrzebujemy sześćdziesięciu czterech siły. Następną bronią, jaką mamy w Hacker, jest to Short Cleaver. Ten rodzaj broni możemy zdobyć po pokonaniu Head of Agriculture w Ashland Dome jeden. Jeśli chodzi o statystyki samej broni, Cutting damage ma jeden pięćdziesiąt cztery, Blunt damage ma jeden czterdzieści, Armor Penetration ma plus dziesięć procent, natomiast obrażenia przeciwko zwierzętom ma minus dziesięć procent, a obrażenia względem robotów, skeletonów plus dwadzieścia procent obrażeń więcej. Sama broń waży dwadzieścia osiem kilogramów i potrzebujemy pięćdziesięciu sześciu siły, by używać tej broni prawidłowo. W następnym odcinku omówimy następne rodzaje broni. Trzymajcie się.